Ale tutaj świetnie u Ciebie, Dora. Naprawdę, ten wypoczynek był mi tak potrzebny. Ale wiesz co? Chyba zaczyna mi burczeć w brzuszku. Mamy tutaj coś do jedzenia na naszej plaży? Wiesz co, kochana? Zaraz sprawdzę. Miałam coś schowane w domku, tylko nie wiem, czy mi się czasem nie skończyły te moje zapasy. A na co masz ochotę? Co byś zjadła? Wiesz co, kochana? Jest tak gorąco, że mam ochotę na jakiś lodowy deser, albo jakiś zimny koktajl, albo inny napój. Chodź, pójdziemy poszukać, czy coś mamy. No, Dora, sprawdzaj, czy mamy coś do picia. Już nie mogę wytrzymać. No już, już, sprawdzam. Ale niestety, wiesz co, mam pusto na półeczkach. Nic nie zostało. I jeszcze sprawdzę tutaj w mojej torebce, dobrze? Oj, niestety pusto. Niestety, przepraszam cię. Dora, szybko spójrz tutaj. Szybko, jakaś nowa reklama. Chyba coś przyjechało na naszą plażę. Hej, może wiesz, co to jest? No jak to co? Nie wiesz? To nasze kochane Shopkinsy. Shopkinsy przyjechały do nas na plażę, ale mamy szczęście. To chyba ich lodziarnia. Chodź szybko, pójdziemy ich poszukać. Shopkins, Shopkins, ale mamy szczęście. Trafiłyśmy do lodziarni. Zaraz zjemy pyszniutki deser. Hej, Dora, spójrz, co możemy tutaj zamówić. Są pyszne lody w wafelku, lody na patyku i wspaniałe desery w pucharku. No sama nie wiem, na co się zdecydować. Witam, witam. Jestem Jabłuszko. Witam pierwszych gości w naszej lodziarni. W czym mogę Wam pomóc? Co chcecie zjeść u nas? Dalej, dalej, kochane, zamawiać pyszności z naszego baru. To ja może bym zjadła jakąś pyszną babeczkę. Może czekoladową albo waniliową z kremem. Koniecznie z kremem. Jakie babeczki tutaj macie? Mamy babeczki czekoladowe z białą polewą. Pyszne czekoladowe ciacho. I babeczki truskawkowe, również z białą polewą. Albo, jeśli wolisz, to duże malinowe ciacho. To ja poproszę tą pyszną małą babeczkę czekoladową z białym kremem. Mniam, mniam, mniam. Drugie zamówienie. Halo, przyjmuję drugie zamówienie.
Dzień dobry, ale tutaj u Was apetycznie, ślinka mi leci. Wszystko wydaje się być takie pyszniutkie. Jestem bardzo głodna. To bardzo dobrze. Takich klientów uwielbiamy. To na początek poproszę jakieś ciastko. Jakie ciastko mogę u Was dostać? Tutaj, kochana, na stojaku mamy 3 pyszne ciasteczka. Wybierz sobie jakieś. Ojejku, jak one pysznie wyglądają. Nie mogę się zdecydować. No nie mogę się zdecydować. O, wiatraczku, a co ty tutaj robisz? Może ty mógłbyś mi pomóc, jakie ciastko mam wybrać na deser? Kochaniutka, te wszystkie ciasteczka są pyszne. Może zjesz je wszystkie naraz? Oj, głuptasie, no nie dam rady. Muszę jeszcze sobie zrobić miejsce na lody. Tak więc wybieram może ten domek z piernika jest taki pyszniutki. Wspaniały wybór. Domek z piernika jest pyszniutki i słodziutki. A może coś do picia jeszcze podać? Ja poproszę do picia pyszne mleko. Pyszne, schłodzone mleczko. Już się robi, kochana. Oto pyszne waniliowe mleczko dla ciebie. Ojejku, ojejku, nie mogę skończyć zamawiać. Na koniec wezmę jeszcze podwójną porcję lodów. Dla mnie i dla mojej przyjaciółki Dory. Świetnie się zgadza. Mamy podwójne lody czekoladowo-waniliowe z pyszną malinową polewą. Czy to już koniec zamówienia? Tak, to już koniec zamówienia. Dobrze, kochane, usiądźcie u nas pod parasolką. Zaraz przyniesiemy zamówienie. Hej, kochana, gdzie ty byłaś? Tak długo składałaś zamówienie? Czy po prostu nie mogłaś się zdecydować? Czekam tu i czekam na ciebie. Oj, Dora, u tych Shopkinsów wszystko jest takie pyszne i wspaniałe. Tak, prawda, nie mogłam się zdecydować, ale zrobiłam wielkie zamówienie. Uwaga, idzie zamówienie dla naszych pierwszych gości. Pyszna babeczka czekoladowa dla Dory, a dla jej przyjaciółki domek z piernika, pyszne mleko waniliowe oraz podwójne lody.
Ojej, kochana, ale zamówienie. Dasz radę to wszystko zjeść? No pewnie, że dam radę. Mówiłam ci, że jestem bardzo głodna. Ale te lody tutaj to są też dla ciebie, bo to podwójna porcja. Am niam, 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 niam. Am niam, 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 niam. Ale pyszna jest ta babeczka. Niam, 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 niam. Pyszny, pyszny Shopkins. Niam, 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 niam. Niam, niam, niam. Masz rację, Dora. Wszystko jest pyszne. Niam, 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 niam. Żeby nas tylko brzuchy nie rozbolały od tych słodyczy. Ojejku, ale się najadłam. Ta babeczka była taka duża, ale słodziutka i pyszniutka. Już nie ma miejsca w brzuszku. Hej, Dora, co ty mówisz? Ja zjadłam domek z piernika, wypiłam całe mleczko malinowe, ale jeszcze zostały lody dla nas. Chodź, zjemy te lody. Pysznie pachną. Ojejku, no spróbuję, ale nie wiem, czy dam radę. Niam, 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 niam. Ale pyszne lody. Niam, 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 niam. Pyszne czekoladowe i waniliowe. No. Niam, niam, niam. No masz rację, ale ja zjem tylko troszeczkę, bo już nie ma miejsca w brzuszku. Niam, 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 niam. No i skończone. Deser zjedzony, ale było pyszne. Mniam, mniam, mniam. Ale jestem najedzona. Masz rację. Chodź, pójdziemy podziękować za ten pyszny deser. I jak, kochane, smakował deser prosto od Shopkinsów? O tak, lody były wspaniałe i domek z piernika, i to mleczko przepyszne. Wszystko wspaniałe. Tak, moja przyjaciółka ma rację. Przepyszne desery. Chciałybyśmy Wam bardzo podziękować za te... Chciałybyśmy Wam podziękować za to pyszne jedzenie. Teraz, jak jest taki upał, to takie mrożone lody są bardzo pyszne. Dziękujemy i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa, kochane Shopkinsy, pa, pa!